Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie?
Dobry wieczór Państwu. Jest nam niezmiernie miło powitać Państwa na niecodziennym widowisku, jakim za chwilę będziecie Państwo mogli się zachwycać. Dlatego też międzypokoleniowa grupa teatralna stworzona przez mieszkańców naszego miasta i gminy we współpracy ze Stowarzyszeniem Viva Art pragnie zaprezentować Państwu spektakl słowno-muzyczny pod tytułem Na Zakręcie. Bardzo serdecznie zapraszam do obejrzenia spektaklu.
Co z nami będzie? Odpowiedź. Może lepiej, gdy nam teraz nic nie powie. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Świat rozpędzi się niebezpiecznie.
Fiu, fiu, to się szef odstroi.
No a jak?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
Każdy miesiąc swoim masz, każdy nowy dzień jak szansa i każda chwila trwogi nasz, każdy zachód słońca nasz, każdy
Dzień dobry. Słuchaj, Aga, dzisiaj to musimy dać siebie wszystko. Ja, jak zwykle, szefuję, a ty po prostu masz mnie uważnie słuchać i będzie okej. I bez tych min. Czy ty wiesz, kto tu dzisiaj będzie?
No wiem, wiem.
To dawaj, Aga, ruchy, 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 ruchy. A ja tymczasem pomyślę, jak tu gości swoją osobą zabawić. Prawda, panie Gałobie?
Zjawią się, każą jak na czatach stać. Co chwila znów sprawdzać czas, gdy blisko do spotkania. Raz dużo chcą, raz mało, tak. O jakiś ciepły kąt, o miejsce swe pytają wciąż.
Co tu tak cicho, tak pusto, ona tu będzie za pół godziny.
I co z tego, że będzie? Nie tacy tu bywali.
A czy ona w ogóle wejdzie do tej naszej kawiarni?
Dostała zaproszenie.
Ha, no i co? Ona tam sobie po Hollywoodach, po czerwonych dywanach. A co? Po siedmiogwiazdkowych hotelach, proszę pana, ona się wozi. Nie to co ja. Ja tutaj pracuję, tu tylko wynieś, przynieś, pozamiataj. No ja kiedyś miałam talent, no. Ach, damą być. Tak bym chciała damą być, jak ja jej zazdroszczę. Ach.
Tak chciałabym, tak umiałabym powiewną być niby dym, królewną być, słodkie kwiatki rwać i trenować nowe miny i przed lustrem stać. Tak bym chciała damą być, ach damą być, ach damą być i na wyspach bananowych gdyby mam śnić. O ho, ho, ho. Nie mam serca do czekania, do liczenia, do zbierania. Nie, nie, nie zrozumie pan. Nie mam.
Dzień dobry.
Dobry, panie Darku.
Cześć, witam szefa paparazzi, panie Romku. Kopę lat pana nie widziałem, gdzieś się pan podziewał?
4 lata w Niemczech siedziałem.
O, w Niemczech, a coś pan tam robił?
Przecież mówię, siedziałem.
Tak mówiła wczoraj, hej, yeah. Jeden słodki uśmiech całkiem zmienił mnie. Ja potrafię kochać tylko tak, jakby jutro miał się skończyć świat. To dla ciebie tyle ciepła mam w sobie mam. Ja potrafię kochać tylko tak, jakby jutro miał się skończyć świat. To dla ciebie tyle ciepła mam w sobie mam.
O, patrz, patrz, znowu przyszła go szukać.
No co się dziwisz? Boi się, że ją zostawi dla tej gwiazdy.
Pamiętasz? On mało nie zwariował, jak wyjechała do tej Ameryki.
No, potem z tą się ożenił po 2 czy 3 latach jakoś.
A czy ją kocha? Nie powiedziałabym.
Nawet gdyby, to tamta, to teraz Amerykanka, wielka gwiazda. A Julka co? Zwyczajna, jak my. W banku pracuje, to co to?
No ale jednak przy niej się pozbierał i wyglądało na to, że wszystko dobrze.
Ja na jej miejscu to bym już dawno dała mu kopa.
O tak, a ja to bym go przygarnęła. Przecież wiesz, jaka jestem dobra dusza.
Każdego dnia siedziała w tym samym miejscu, nieruchoma jak zwykle, z wyciągniętą ręką i oczami wbitymi w ziemię. Nigdy nic nie dawałeś tej żebraczce, gdy ja rzucam jakąś monetę. Dlaczego nigdy nic nie dawałeś tej żebraczce?
Bo powinniśmy podarować coś jej sercu, a nie jej dłoniom.
Co się z nią?
Naprawdę jaki jesteś, nie wie nikt. To prawda niepotrzebna wcale mi. Gdy nie po drodze będzie raz mi, uniosę twój zapach snu, rysunek ust, barwy słów.
Niedokończony, jasny portret mój.
Niosę go ocale wszędzie. Czy będziesz przy mnie, czy nie będziesz? Talizman mój, zamyśleń nagłych twych i rzęs.
Szczęść Boże!
Pochwalony. Kogo tutaj dzisiaj gościmy? No to pewnie coś się wydarzy.
O nie, nie, kochani, ja tu z misją.
Tak, tak, z misją. Oglądanie Amerykanki.
No głupie chłopy, jak możecie? Przecież to osoba duchowna. Niech ksiądz nie słucha tych baranów, bo głupie to, jak nie wiem.
Niech nam ksiądz lepiej powie, co to za misja. My tu wszystkich znamy, może pomożemy.
Tak, tak, my wszystko wiemy, wszystko księdzu opowiemy, jak na spowiedzi.
Miłe panie, to żadna tajemnica. Proboszcz wysłał mnie tutaj, bo twierdzi, że jestem młody, zielony, niedoświadczony. Mówi, że muszę poznać życie.
Remiza 8:33.
Uwaga, pożar na ulicy Wojska Polskiego. Wszystkie jednostki na stanowiska bojowe.
A nie, bądź to tak, ja wiem. Basika i Basi. To tak się...
Ojejku, jejku, alarm, słyszałeś? Alarm, alarm, jejku, szybko, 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 co ja zrobię, co ja zrobię? Zaraz, zaraz, żółty kombinezon, niebieski, żółty, niebieski, to czerwony może? No nie mam się w co ubrać.
Szybciej!
Nie popędzaj mnie, bo w ogóle nie pojadę.
Drogi bałwanie!
A jak jeździsz, idioto?
No właśnie, jak jeździsz?
Do ciebie mówię, kretynie! Czy ty w ogóle patrzysz na znaki? To było do 50! Uważaj, przejście dla pieszych!
Nie przeszkadzaj mi, kobieto! Jadę ratować ludzi! No, akurat nie ty.
Zacne panie i panowie, pozwolicie, że opowiem o Bazylu. O Bazyli? O Bazylu. Ten miał talent bez wątpienia, miał trzy maski. Mógł je zmieniać w każdej chwili. W każdej chwili? W każdej chwili. Wobec szefów miał potulną i życzliwą, przy podwładnych nieprzystępną i zgryźliwą. No i trzecią, zapasową, taką można rzec służbową, ni to ni owo. A takich jak Bazyli jest kilku, moi mili. Popatrzcie w prawo, w lewo. Nie ma tu Bazylego?
Dobrze się pan czuje? To świetnie. Właśnie widzę jasny wzrok, równy krok i jak z marszu. A ja jestem, proszę pana, na zakręcie. Moje prawo to jest pańskie lewo. Pan widzi krzesło, ławkę, stół, a ja...
Bartosz?
Kaśka?
To ty. A to była twoja żona.
Tak, to była moja żona.
Kaśka. Tak dawno tego nie słyszałam. Teraz naprawdę czuję się jak w domu. Chociaż siedzę tu już od godziny. I nikt mnie nie rozpoznał. Uwierzysz? Przez ten cały czas nie dałam ani jednego autografu.
No ale pomarzyć zawsze można. O karierze, o Ameryce. Albo po prostu wsiąść do pociągu.
Byle jakiego, nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet, ściskając w ręku kamyk zielony, patrzeć, jak wszystko zostaje w tyle.
Wsiąść do pociągu? O nie, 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 ja dopiero wysiadłam.
O, pani profesor, prosimy do naszego stolika.
Pani do brata w odwiedziny?
Tak, tak. I powiem wam, że uwielbiam tu wracać. No, taki ziąb na dworze i tak pada, że pomyślałam, wpadnę tu na herbatkę.
Witamy, witamy.
O, dziękuję pięknie, ale jak to? Wy wszyscy mnie poznajecie?
No, po płaszczyku.
A propos profesor. Mam kolegę na Politechnice, wykłada, jest profesorem i opowiadał mi niedawno takie dziwne zdarzenie, jak przeprowadzał ze studentami doświadczenie o osmozie wody. Skończył doświadczenie, cały proces już przebiegł i pyta się: kochani państwo, widzimy, jak woda ścieka. Czy są jakieś pytania? Cisza. Czy ktoś czegoś nie rozumie? A pewien student z zagranicy mówi: pan profesor, Polska to dziwna kraja. U was woda ścieka i pies ścieka.
Z pajęczyny Żal. Kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Wiatr tańczy ulicami, wiatr kołuje jak pijany. Mgły rozwiały się jak szatan. Został tylko, został tylko czarny kot. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Gdy świat rozpędzi,
No i co?
No i pozamiatane.
co z nami będzie? Nawet jeśli życie da odpowiedź, może lepiej, gdy nam teraz nic nie powie. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? Gdy świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie? Nawet jeśli życie dawno zna odpowiedź, może lepiej, gdy nam teraz nic nie powie. Kiedy znajdziemy się na zakręcie, co z nami będzie? I świat rozpędzi się niebezpiecznie, co z nami będzie? Nawet jeśli...